Czy pamiętają Państwo swoją pierwszą wizytę w teatrze? Pierwszy obejrzany spektakl? Pierwszy koncert, w którym mieli Państwo okazję uczestniczyć? A może inne wydarzenie kulturalne, które było tym pierwszym? Domyślam się, że nie. Raczej w pamięci będą zapisane te, które po raz pierwszy wywarły na Państwu wrażenie. I mam wielką nadzieję, że są to wspomnienia z czasów dziecięcych. Zrobiłam rozeznanie wśród swoich znajomych ze świata sztuki i kultury, pytając ich o ich pierwsze wspomnienia kulturalne. I ku mojemu zaskoczeniu, nieco przykremu, dowiedziałam się, że dla bardzo wielu z nich pierwsze wspomnienia wcale nie były tymi dobrymi wspomnieniami. I jak wpłynąć na to, by teatr, świat muzyki, świat sztuki był dla dzieci pięknym przeżyciem. Chciałabym zastanowić się nad tym i opowiedzieć kilka wątków, z których sama skorzystałam. Nazywam się Natalia Klub i chcę powiedzieć kilka słów na ten temat. Młodzi, najmłodsi, dzieci, młodzież, najnaje mają dzisiaj dostęp do bardzo wielu wydarzeń kulturalnych. Wiele z nich jest przygotowywanych dokładnie z myślą o nich. I co prawda to nie dzieci podejmują te najważniejsze decyzje w kontekście uczestnictwa w wydarzeniach kulturalnych, to możliwości są bardzo duże. Żyjąc swoim własnym doświadczeniem tego, że miałam szczęście uczestniczyć w bardzo wielu wartościowych wydarzeniach kulturalnych od dziecka, towarzysząc rodzicom w tych wydarzeniach, które w mieście, w którym się wychowywałam, się odbywały, mogłam zapoznać się ze światem kulturalnym i skorzystać z oferty zarówno lokalnej, jak i tej światowej, która czasami zjeżdżała do miasta, w którym mieszkam, podczas ważnych wydarzeń festiwalowych. Bardzo często wcale nie były to wydarzenia, które były kierowane do dzieci, ale zapoznałam się z tym światem i czuję ogromną wdzięczność za to.
Chcąc przybliżyć ten świat dzisiejszym najmłodszym dzieciom, najnajom i młodzieży, wpadłam niegdyś na pomysł, by na początku dla raptem kilku osób, a potem coraz szerszych kręgów przygotowywać propozycje tego, co można zobaczyć, z jakiej oferty, oferty kulturalnej skorzystać, z jakimi instytucjami, grupami i wydarzeniami się zapoznać. Początkowo przygotowywałam propozycje, które były wywieszane na tablicy na korytarzach szkolnych. Tak się ułożyło, że znam wiele osób, które pracują w szkołach i dzięki informacjom zbieranym podczas wydarzeń, w których sama uczestniczyłam, mogłam propozycje przygotowywać, czasami odręcznie zapisywać na karteczkach i prosić, by te zawisły na tablicach informacyjnych. Minęło już wiele lat. W międzyczasie przyszedł czas, gdy odbiór wydarzeń kulturalnych w tej bezpośredniej formie wcale nie był taki łatwy. Przyszedł czas pandemii. I o ile nie jest to moment, który artyści i artystki wspominają najlepiej, o tyle mam poczucie, że dla osób, które poszukiwały wówczas nowych dróg spędzania wolnego czasu, a tego wolnego czasu dla przynajmniej części osób było bardzo wiele, była to znakomita okazja, by wyjść z ram, w których dotychczas funkcjonowali. I to był czas, kiedy zdecydowałam się na bardzo regularne przygotowywanie zestawień, których proponowałam uczestnictwo w konkretnych wydarzeniach kulturalnych. Był to bowiem czas, w którym czy to instytucje, czy to grupy twórcze, czy to oddolne inicjatywy bardzo często przygotowywały czy to niezależne formy artystyczne, czy to wersje tego, co dotychczas tworzyły, ale przygotowane w taki sposób, by mogły zostać przekazane do widzów i widzek w sposób internetowy. Pierwsze próby nie zawsze były udane, ale wierzę i sama obserwowałam te próby, że bardzo wiele z nich potrafiło zachęcić do uczestnictwa później, gdy czas pandemii przeminął wydarzeniach na żywo. Wyodrębniłam kilka etapów prac nad takimi zestawieniami, które podobnie jak i w tej wersji gazetki szkolnej, najpierw kierowałam do węższej grupy, a później przekazywałam do całkiem szerokiego grona uczniów szkół podstawowych oraz szkół ponadpodstawowych, w których zamieszczałam propozycje wydarzeń kulturalnych. Zaczęło się od wydarzeń, które odbywały się w konkretnych terminach, ale później podjęłam również selekcję z tych zasobów, które różne instytucje i różni twórcy przygotowywali często dużo wcześniej. Czy to były czytane propozycje literackie, czy to były zapisy spektakli, czy to były formy, które były kierowane i przygotowywane właśnie z myślą o pokazach online'owych. Często było to na, była to namiastka tego, co na co dzień tworzyli. Ale miałam to szczęście wielokrotnie wysłuchać informacji zwrotnej, czy to od najmłodszych, czy to od ich bliskich, ich rodziców, i usłyszeć, jak wiele radości takie wydarzenia mogły im przynieść. Obserwowałam wydarzenia poprzez znane sobie od wielu lat kanały, skorzystając z własnych zainteresowań związanych ze światem kulturalnym i z wydarzeniami kulturalnymi, czy to lokalnie, czy to w zakresie ogólnokrajowym, ale też wychodząc czasami na rynek międzynarodowy. I korzystałam z wiedzy, którą wcześniej posiadałam, by zebrać odbywające się w najbliższym czasie wydarzenia. Wiele z nich miało precyzyjną datę, w której się odbywało, ale wiele z tych śladów pozostawało na czas nieco dłuższy lub, jak można przypuszczać, na zdecydowanie dłuższy. Poza konkretnymi wydarzeniami, poza prezentowanymi na przykład w internecie fragmentami spektakli, starałam się zbierać i dokonywać selekcji tych najciekawszych instytucji i organizacji, które tworzą wydarzenia, które mogą być interesujące i zarazem wartościowe, bo to kryterium było dla mnie bardzo istotne, właśnie dla dzieci. Bo często to, co wcześniej było przygotowywane, mogło zostać wykorzystane później przy innej okazji. To też była propozycja dla nauczycieli, dla opiekunów, czy dla osób, które w zupełnie inny sposób spędzały swój czas, wolny lub zawodowy, godząc swoje dotychczasowe obowiązki z inną formą opieki nad dziećmi. Proponowałam najciekawsze instytucje. Zachęcałam do tego, by obserwować instytucje i ośrodki kulturalne, które pracują, tworzą i przygotowują ofertę dla mieszkańców danego regionu, albo również w regionach bardzo oddalonych od miejsca, gdzie dzieci, które mogłyby skorzystać z takiej oferty, mieszkają. Proponowałam wiele wydarzeń z tych międzynarodowo rozpoznawalnych instytucji, jak brytyjskich, jak amerykańskich, jak francuskich, niemieckich. Wiele z tych wydarzeń odbywało się w taki sposób, że bariera językowa nie stanowiła żadnej przeszkody. Mam ogromne szczęście wysłuchać wielu podziękowań i do tej pory cieszyć się z tego, że dzieci mogły zauczestniczyć w takich wydarzeniach. Czas pandemii się skończył i bardzo szybko propozycje wyszły poza świat komputera, świat internetu, świat elektroniczny, wówczas gdy nie wychodziło się jeszcze z domu. A później dzieci, najmłodsi i młodzież mogły skorzystać również z wydarzeń na żywo. Zależało mi, aby docierać z komunikatami, które przygotowywałam, do osób, które będą nimi zainteresowane i którzy, które być może same poszukują takich informacji, ale również do osób, które wcześniej się nimi nie zainteresowały, a może nawet nie przypuszczały, że mogą ich zaciekawić. Stosowałam również zasady targetowania. Pomocne były doskonale znane narzędzia, jak na przykład kategoryzowanie. Pierwszym narzędziem był oczywiście dobór konkretnych propozycji pod kątem wieków odbiorców. Dlatego bardzo szybko zdecydowałam się na podział wybieranych informacji tak, by kierować ich na przykład do uczniów klas jeden trzy lub jeden cztery, jak i klas starszych końcówki szkoły podstawowej, klas licealnych, ale zamieszczałam tam również informacje, które pozwoliły docierać do tych wydarzeń, które będą spoza grupy docelowej, tak by na przykład zachęcić do uczestnictwa w takich wydarzeniach swoje rodzeństwo czy innych bliskich z kręgu osób najmłodszych.
Bardzo zależało mi również na tym, by wydarzenia, które proponowałam, były bezpłatne albo z tej najniższej półki cenowej, choć dotyczyło to tylko bardzo niewielu wydarzeń. W świecie internetu, gdzie dostęp jest bardzo duży do niemalże nieskończonej ilości różnego rodzaju rozrywek, mniej lub bardziej wartościowych, to kryterium było bardzo ważne. Informacje przygotowywałam, stosując kilka różnych selekcji. Pierwszą z nich była selekcja pozytywna, to znaczy samodzielnie wybierałam te instytucje, tych twórców, tych nadawców, którzy w moim przekonaniu mogą coś wartościowego przekazać. Drugą były poszukiwania oparte na propozycjach innych, czy to redakcji, czy to zestawień, które funkcjonowały w internecie i opierając się na kilku lub kilkunastu, na różnych etapach takich bazach, dokonywałam także takiej selekcji. Ale stosowałam również selekcję negatywną, to znaczy każde z proponowanych wydarzeń, nie, nie z każdym miałam możliwość zapoznania się wcześniej, ale starałam się przygotowywać zestawienie informacji, które pozwoliły mi ocenić potencjał konkretnych propozycji, tak by do osób zainteresowanych lub osób, które decydują o spędzaniu wolnego czasu przez swoich podopiecznych, docierały już tylko te wydarzenia, które w moim przekonaniu były tymi wartościowymi. Stosowałam również konkretne techniki selekcyjne, tak by osoby, do których te informacje docierały, mogły samodzielnie podejmować decyzje. Oczywiście kategoryzowałam pod kątem tematu, tej dyscypliny artystycznej czy twórczej, z której wywodziły się dane działania. Innym tematem oczywiście była po prostu tematyka tych wydarzeń. Proponowałam zarówno gotowe formy, jak i formy spędzania czasu w sposób interakcyjny. Bardzo wiele z tych propozycji dotyczyło na przykład wydarzeń typu warsztatowego. Warsztatowego, takiego, który był związany z działalnością twórczą i artystyczną lub okołoartystyczną.
Jakie propozycje przedstawiałam? Bardzo zależało mi na różnorodności, zarówno jeżeli chodzi o źródło propozycji, jak i tematykę i rozpoznawalność konkretnych miejsc. Były oczywiście propozycje z doskonale znanych przez najmłodszych widzów instytucji, jak Teatru Animacji z Poznania, Centrum Sztuki Dziecka. Były też propozycje z instytucji, które zwykło kojarzyć się jednak z publicznością z kręgu dorosłych, jak na przykład Teatr Wielki z Poznania czy Teatr Nowy z Warszawy. Ale sięgałam również o, po bardzo częste propozycje, które oferowały niewielkie instytucje, czasami domy kultury, czasami instytucje wręcz osiedlowe, jak i miejskie, ale spoza kręgu tych największych ośrodków kulturalnych w kraju. Sięgałam również po propozycje międzynarodowe, na przykład z doskonale rozpoznawalnych londyńskich teatrów. Proponowałam również wydarzenia oferowane przez organizacje, które nie są związane z konkretnymi instytucjami, a działają często bez własnej siedziby. Zdarzyły się też wielokrotnie bardzo ciekawe propozycje proponowane przez twórców indywidualnych, czasami takich, którzy są rozpoznawalni, ponieważ współpracują na przykład z teatrami niezależnymi, ale czasami takimi, którzy pracują tylko na własny rachunek. Rachunek również artystyczny. Ale nie obyło się bez propozycji, które pochodziły jeszcze z innego kręgu. W mojej pamięci doskonale zapisała się propozycja przedstawiona przez Instytut Zoologii z Uniwersytetu Przyrodniczego z Poznania. W stylistyce klasycznej informacji zachęcającej do uczestnictwa w wydarzeniu kulturalnym przygotowano informację zachęcającą do wyjątkowego koncertu. Rzecz miała się dziać w pewien letni miesiąc, a konkretniej mówiąc w czerwcu. Codziennie od godziny dwudziestej drugiej do dwudziestej trzeciej. Zaproszono w jedno z doskonale poznaniakom znane miejsce, czyli na poznańską Cytadelę wokół Rozarium. I tam każdego wieczoru, pod warunkiem, że pogoda była sprzyjająca, że nie wiał silny wiatr, ani temperatura nie spadała poniżej dwunastu stopni, koncertowały ropuchy.
To była jedna z ciekawszych propozycji, ale to spektrum tematyczne, dyscyplinarne w zakresie kulturalnym lub czasem tylko, tak jak właśnie w wspomnianym przed momentem przypadku, ocierającym się o kulturę, ale przecież i nauka, i przyrodoznawstwo, i to, co nas otacza, jeżeli filtrujemy to przez naszą wiedzę, która przecież jest związana z kulturą, także może być częścią świata kulturalnego. Podaję to oczywiście jako przykład z przymrużeniem oka, ale muszę przyznać, że zauroczył, myślę, że nie tylko mnie, ale też bardzo wielu odbiorców. Przygotowując zestawienia propozycji kulturalnych, starałam się zawsze zestawiać kilka typów informacji. Począwszy od tych zaproponowanych przez samych organizatorów wydarzeń, jak i kilku słów komentarza mojego osobistego, który opierałam na wieloletnim doświadczeniu uczestniczki wydarzeń kulturalnych, a także swojego kulturoznawczego wykształcenia. I starałam się też dobierać informacje z zewnątrz, dodając niejednokrotnie ciekawostki dotyczące samych twórców, tych pierwszych, kiedy na przykład inscenizowane były znakomicie rozpoznawalne dzieła literackie. Pamiętajmy, że dla dzieci taka wiedza nie jest oczywista. Spotkałam się niejednokrotnie z komentarzami, ale przecież ja wiem, jak skończyła się historia dziewczynki z zapałkami. Ważne jest dla mnie, by najmłodsi, a czasem okazuje się, że i starsi odbiorcy znajdowali w sobie potrzebę poszukiwania. A w moim przekonaniu to właśnie teatr jest najlepszą metodą poszukiwania innych możliwych dróg. Poszukując kilka z takich informacji, bardzo liczyłam na wyuczenie umiejętności małego krytyka i krytycznego selekcjonowania informacji, również doboru tego, co zostało zaproponowane przez organizatorów i co zostało zaproponowane przeze mnie. Każda wskazówka, którą zapisywałam w swoich zestawieniach, liczyłam, że pozwoli trafić w gusta czy to rodziców, czy to najmłodszych odbiorców. Bo jeżeli te punkty by się rozminęły, to wówczas mogłoby się okazać, że nie znajdziemy wśród odbiorców, miłośników teatru, muzyki, muzyki poważnej, filmu artystycznego, a jedynie osoby, które będą cały czas obracały się w kręgu swoich własnych i doskonale już rozpoznawalnych zainteresowań. A jak konkretnie wyglądał proces docierania do moich odbiorców? Rozpoczęłam od przygotowywania w najbardziej klasyczny sposób w plikach tekstowych informacji o wydarzeniach wraz z linkami do stron internetowych, na których będą się one odbywały lub w których można odnaleźć już te właściwe ścieżki dotarcia do konkretnych propozycji. Później przygotowywałam pliki, w których zostało to wszystko zestawione wraz z dodatkowymi informacjami, bo czasami jedno zdjęcie może być tym kluczowym, które zachęci kogoś do uczestnictwa. Nie każdy będzie się sugerował tylko tytułem, nazwiskiem, bo one mogą niczego nie powiedzieć. Później zaczęłam korzystać z baz danych, które zebrałam z pomocą znanych mi osób. Najzwyczajniej osoby, które były zainteresowane przekazywaniem takich informacji, prosiły mnie o to, bym kierowała do nich takie wiadomości. A na końcu udało się dotrze-, docierać nie tylko do zainteresowanych osób w taki sposób, ale również w ramach jednych z zajęć szkolnych poprzez dziennik elektroniczny. W czasach wspomnianej już pandemii informacje te były kierowane do rodziców i do uczniów. W dalszych formach korzystałam czy to z narzędzi internetowych, czy właśnie z tych narzędzi, o których przed momentem wspomniałam, dlatego że starałam się docierać do uczniów różnych szkół i do ich bliskich. Dzięki temu wiem, bo <laughs> takie informacje do mnie docierały i one cały czas sprawiają mi radość. Instytucje, które oferowały i oferują cały czas wydarzenia kulturalne, stały się przyjazne dla tych osób, zostały rozpoznane, a nawet wówczas, gdy konkretnych propozycji już nie kieruję, to najmłodsze osoby stały się bywalcami tych właśnie instytucji. Z czasem gusta się zmieniają, wychodzimy Poza kręgi, które są nam doskonale rozpoznawane, rozpoznawalne, ale dzięki takim doświadczeniom poszukiwania będzie nam znacznie łatwiej i też osobom, do których kierowałam te komunikaty, jest znacznie łatwiej odnaleźć inne ścieżki, ale też ścieżki własnych preferencji artystycznych. Bardzo zachęcam do poszukiwania dróg dotarcia do osób najmłodszych, bo co prawda nie każdy najmłodszy odbiorca będzie zainteresowany tym, co interesuje ich rodziców, ale właśnie dzięki poszukiwaniom będziemy mieli szansę, czy to jako twórcy, czy to jako animatorzy kultury, czy to jako przedstawiciele instytucji oferujących wydarzenia artystyczne i kulturalne, do docierania i poszerzania też naszych własnych kręgów. A myślę i marzę o tym, byśmy jako reprezentanci świata kulturalnego chcieli jak najserdeczniej przyjmować inne osoby, które być może w perspektywie kilku lat czy dekad także wejdą do świata twórczego i będą nas zachęcać do tego, co nowego dzieje się w świecie artystycznym.